Gdy Ewa w raju zdecydowała się sprzeciwić Bogu i sięgnąć po owoc, zrobiła to. A wytłumaczyła to sobie tak. Owoc był dobry do zjedzenia, choć go jeszcze nigdy nie jadła, wyglądał ładnie i chciała go posiąść. I wreszcie uwierzyła wężowi, diabłu, że po zjedzeniu owocu pozyska mądrość niedostępną obecnie dla niej i stanie się przez to jak Bóg. I ten trzyczęściowy motyw jest do dzisiaj aktualny dla każdego, kto nie podda swojej woli Bogu. Bo taka osoba po pierwsze chce zaspokoić każdą zachciankę ciała, po drugie poprzez posiadanie chce zaspokoić każdą potrzebę ego i po trzecie chce uzyskać maksymalny status względem innych ludzi i samego Boga. Uwaga! Na pustyni Jezus nie uległ kuszeniu w żadnej z tych dziedzin. Sprawdź.